Pasy, pasy jeszcze. No cześć, witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Witam się z Wami dzisiaj z samochodu. Właśnie zmierzam do mojej pani doktor. Połóg prawie się skończył, zostało mi raptem 4 dni do końca szóstego tygodnia, więc no, zalecenia są takie, żeby właśnie po tym połogu sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, czy się wszystko dobrze goi. Tym bardziej właśnie jak miałam ten stan zapalny w tej ranie, no to sprawdzimy, czy już minął, czy już wszystko się dobrze wygoiło. Później mam do odebrania biankę od mojej mamy, ale jeszcze bym chciała podjechać do centrum handlowego, bo kilka rzeczy mi się skończyło, a chciałabym sobie wypróbować nową kredkę do brwi. Dzisiaj sobie zrobiłam cieniem brązowym brwi i no nie wygląda to dobrze. No natomiast nie mam totalnie żadnej kredki, więc sobie podskoczymy, zobaczymy, czy nam się uda. Jak nam się uda, to sobie jakąś kredkę kupimy w odpowiednim kolorze. Dobra, nie gadam już, skupiam się na drodze, trzymam kciuki, żeby pani doktor powiedziała mi, że wszystko jest w porządku, że rana się ładnie goi, więc jedziemy i widzimy się później. Dojechałam, zaparkowałam, a nie było to łatwe jak zawsze, także lecimy. Ale kurtkę to ja sobie zostawię, bo jest tak ciepło. Siedzę sobie na kawce i słuchajcie, stoją tu obok mnie auta i ja nie jestem taką osobą, która zwraca uwagę na samochody, na modele czy na kolory, ale tu stoi taki kolor i widzę, że dużo ludzi jak przechodzi, to się właśnie rozgląda, bo ten kolor jest po prostu, no, cud miód, naprawdę śliczny. Pokażę Wam później.
Wróciłam już do domu, wszystkie rzeczy ogarnięte, wizyta u lekarza, odebrałam Biankę, bo była dzisiaj z babcią na wycieczce w planetarium i byłam też w sklepie i udało mi się kupić tą kredkę do brwi. Ja używałam takiej kredki do tej pory z... nie wiem, czy mi to sfokusuje. Chyba nie. Z NAM. Była fajna, ale nic specjalnego, powiem Wam. Już się skończyła. I chciałam coś innego wypróbować i kupiłam sobie kredkę z Anastazji. I właśnie oni tam mają spory wybór kolorów na stronie Sephory. Dlatego chciałam sobie iść i sprawdzić, bo ja mam takie brwi trochę takiego mysiego koloru. Nie są takie brązowe, tylko takie szarawe. Więc dla mnie często te brązy, czy to jasne, czy ciemne, są zbyt ciepłe. Wyglądają na rude. A tutaj widziałam, że jest taki kolor jak Ash Brown i stwierdziłam, że on może być spoko. I wydaje mi się, że spoko jest. Bo zobaczcie, jest faktycznie taki szarawy, taki szaro-brązowy. Więc wydaje mi się, że będzie pasował fajnie. Co pani doktor mi powiedziała? Pani doktor mi powiedziała, że no jest dobrze, nie najlepiej, ale jest dobrze. W sensie, no widocznie mam taki organizm, że troszkę ten proces gojenia u mnie wolniej przebiega. No natomiast wszystko idzie do przodu i miejmy nadzieję, że ten okres, który mi wydłużyła połowę, powiedziała, że jeszcze no, te 6 tygodni jak gdyby no muszę się, że tak powiem, oszczędzać, nie dźwigać i tak dalej, jak gdyby tak przedłużyć sobie jeszcze o kolejne te 6 tygodni połóg, żeby tam wszystko dobrze się pozrastało i wygoiło. Więc na spokojnie dam sobie te dodatkowe 6 tygodni, bez spiny, bez presji. Tak ma być, więc niech tak będzie. Zdrowie, jak to mówią, najważniejsze. Niech się wszystko dobrze wygoi, pozrasta, żeby potem nie było żadnych problemów. W piątek wizyta u fizjoterapeuty. Zaczynamy już pracę z blizną, więc tutaj jak gdyby ta kwestia też już będzie jak gdyby ogarnięta. No i mam nadzieję, że pomału, pomału do przodu i niedługo zapomnę o temacie. Dziękuję Wam z całego serca za subskrybowanie mojego kanału. Oczywiście polecam się. I tyle. Widzimy się w kolejnych filmikach na moim kanale. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa!